W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry z całego świata. Nie chodzi mi tutaj o to o mnie, ale o to, co uczyniono mojej rodzinie. Dlaczego moja mama płacze dzień w dzień od czterdziestu czterech lat. Widząc moje cierpienie, informowałem. Oczywiście to, co powiem, jest wszystko udokumentowane. Jeśli będzie trzeba, te dokumenty wypłyną na światło dzienne na, dla forum publicum. Dzwoniłem, prosiłem, informowałem, działałem według Ewangelii. Pouczałem, a nawet ganiłem za postępowanie i to duchownych, bo ja rozumiem ludzi świeckich, którzy działają impulsywnie, ale nikt nie chciał ze mną rozmawiać. Niebawem pokażę dlaczego. Dlaczego posługiwano się dokumentami, które są niezgodne z prawdą. Dokumentami, które są przypieczętowane stemplem, który nie powinien absolutnie w tym miejscu się znajdować. Dlatego, że w pewnym miejscu pod Łodzią ktoś całość wziął pod jedną pieczątkę. Cały kompleks szpitalny. I to jest największa tragedia. Ja nie wiedziałem o tym, nawet nie myślałem o tym. Dopiero kiedy potrzebowałem zebrać dokumenty zdrowotne, zobaczyłem pieczątkę. Pieczątkę, która niszczy życie wielu ludziom. I dlatego wezwę wszystkich ludzi, którym ta pieczątka zniszczyła życie, która absolutnie nie, nie powinna być w tym miejscu i na tych dokumentach.
Chodzi tutaj o szpital neurologiczny, który został podciągnięty pod coś, co jest cierpieniem wielu ludzi. Jak mogliście? Jak mogliście wykorzystywać te dokumenty przeciw mnie? Broniłem Kościoła rzymskokatolickiego własną piersią. Cierpiałem do dziś dnia. Nawet będąc w szpitalu chory na COVID, przyjąłem słowa bluźniercze. W szpitalu w Łagiewnikach Łódzkich, gdzie pielęgniarki miały do mnie pretensje o to, co się dzieje w, w całym Kościele rzymskokatolickim. Kiedy usłyszały, że jestem z Niemiec, były zdziwione. Pozdrawiam cię, mój znajomy dyrektorze. Oczywiście wszystkie dokumenty zgromadziłem i one ujrzą światło dzienne. Nie będą gdzieś po kątach, gdzie będzie można je albo zniszczyć, albo zataić. To wszystko wyjdzie na światło dzienne. Przykro mi. Czekałem czterdzieści cztery lata, aż się odezwiecie. Ale wy woleliście śmiać się, naigrywać z moich cierpień, z cierpień mojej rodziny. Piotrze Kleszcz, ty powiedziałeś, że twoja mama się popłakała, bo zostałeś biskupem. Moja mama płacze całe życie. Wiesz? Dlatego, że głupio postąpiłeś. I to ujrzy światło dzienne. Już nie będę więcej dłużej milczeć. Bo zamiast wielbić Boga, ja muszę udowadniać swoje jestestwo. Kardynale Ryś, prosiłem Cię o rozmowę. Przyjechałem do Ciebie na Twój ingres.
Powiedziałeś, że żebyśmy się spotkali. Traktowałem cię jak kogoś szczególnego. A ty wolisz wierzyć tym szarlatanom, którzy głupoty wygadują. Jeszcze raz powtarzam oficjalnie przed całym światem. Nigdy nie obraziłem żadnego człowieka. Dlatego Bóg umiłował mnie, najmniejsze ogniwo w różańcu ludzkości. Dlatego zabiera tych, którzy nie są kapłanami Chrystusowymi. Zastanówcie się, czy naprawdę warto, żeby świat poznał tę tragedię. Tragedię człowieka, który walczył i bronił Kościoła rzymskokatolickiego. Całym sobą. Gdzie pochodzę z rodziny religijnej tak, jak drugiej dzisiaj szukać. Mamo, jesteś druga po Maryi. Twoje cierpienie na pewno zostanie przez Boga wzięte pod uwagę. Ono cały czas jest brane. Bo cierpisz, dlatego że kochasz. Bezgranicznie. Wołam do was, kapłani archidiecezji łódzkiej, abyście wstawili się za mną. Znacie mnie. Tak, to ja, Kiepura. Człowiek, który kocha również śpiew, a przede wszystkim ponad wszystko kocha Boga. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech imię Pańskie będzie uwielbione, teraz i na wieki. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niech wszystkich tych, których Duch Święty natchnie i wstawią się za mną, błogosławi Bóg Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.